So let's talk about music.
Christoph, porozmawiajmy o muzyce. Definicja twojego stylu to coś, co wymyka się krytykom. Czy to jest coś łatwego do opisania?
This is and the name of this style.
Yeah, my way to describe it is always on the last time special to say I'm a songwriter somehow, but I'm a trumpet player, so I'm not a singer.
Mój sposób opisania go to wyjaśnienie, to stwierdzenie, że piszę piosenki, ale jestem trębaczem, a nie piosenkarzem, więc śpiewam moją trąbką.
But I feel like a songwriter, and my rule in my music is like a singer, but I do it with a trumpet.
Oczywiście często improwizuję i sięgam po improwizację z jazzu, ale także z popu czy muzyki klasycznej.
For sure, I'm improvising around, so I use a lot of influences from the jazz side.
And you prefer to play for
Wolisz grać w dużej sali dla dużej grupy ludzi, czy w warunkach kameralnych, dających bliższy kontakt z publicznością?
intimacy or both?
It's both nice. Huh? Sometimes it's nice to have a lot of crowds, this is super.
Jedno i drugie jest fajne. Jeśli jestem w wielkiej sali i widzę tłum, który przyszedł na koncert, to wielka przyjemność.
But like special Jazz Nights in Nassau, it's crazy place.
Tak jest w czasie, gdy gram na festiwalach Jazz na Starówce.
It sounds crazy there. I don't know why, but there's something magic in this place.
To niezwykłe miejsce obdarzone magią.
But it's nice really playing in small clubs and really feel the people, and
Ale dobrze jest też grać w małych klubach, czuć emocje ludzi. Oczywiście jest to trochę inny klimat, odczuwanie, ale lubię oba.
sure a little bit different kind of playing or kind of sound or kind of feeling. I prefer both.
How is it possible to cooperate with different musicians, which everyone has his own personality, his own language, musical language?
Grasz z różnymi ludźmi, z różnymi zespołami. Jak to jest, gdy pracuje się z tak odmiennymi osobowościami muzycznymi, mówiącymi różnymi językami, by tworzyć coś zespołowo?
How do you work to make something together, to make one music?
In my band, or especially with the other bands.
W moim zespole, czy gdy gram z innymi.
Jedno i drugie.
And other bands.
Yeah, the most different is that now I'm the leader, so I'm writing and composing, I'm organizing all, and I'm responsible somehow.
Teraz największa różnica polega na tym, że jestem liderem, czyli piszę, komponuję, organizuję i jestem odpowiedzialny za wszystko.
I'm so if I sides band, it's sometimes nice for me too, because I don't
Sygnuję to swoim nazwiskiem. Jeśli gram jako członek zespołu, to jest fajne, ale w inny sposób. Nie mam tej całej odpowiedzialności, mogę się skupić tylko na muzyce.
have to be responsible, and it's not my name, so I can only concentrate just on trumpet playing or something.
To też ważne, że mogę poczuć wpływ innych muzyków, grając czyjeś kompozycje, dużo się uczę.
And it's
Każdy ma inny sposób pisania i komponowania.
wonderful because I got a lot of influences of other musicians.
How about music? Is it always
Czy muzyka zawsze mówi o uczuciach?
and emotion?
Yes, for sure, for sure. I mean, there's a lot of... it's not spoken out, but it's, yeah, it's about love, or I don't know what the nice things in life or bad things in life, and it's a lot of influences there, but it's emotional.
Oczywiście mimo braku słów opowiada o miłości, życiu, uczuciach. Moja muzyka jest bardzo emocjonalna i musi taka być.
And which kind of atmosphere during concert you like?
Jaką atmosferę lubisz tworzyć podczas koncertu?
I like if we can reach like that people have the
Lubię, gdy ludzie czują się tak, jakby byli w kinie, a z nami odbywali rodzaj lotu. Odpoczęli, dobrze się bawili muzyką, a po koncercie czuli się spełnieni i szczęśliwi. Nie tak zwyczajnie zadowoleni, ale pełni energii. Chcę im ją przekazywać.
wish that they're really satisfied and happy in a way.
Dziękuję Ci i w takim razie życzę Ci miłego lotu.
Thank you so have a nice flight.
Thank you very much. Dziękuję.